Hej kochani, w dzisiejszym odcinku Wam pokażę wrap-up czerwca. W czerwcu przeczytałam siedem książek. To jest dobry wynik, bez przedłużenia może już zacznę opowiadać Wam. Pierwszą książką, jaką przeczytałam, będziemy lecieć po kolei. Pierwszą książką, jaką przeczytałam w czerwcu, to jest Before Destiny Teaches Us to Lie. Przecudowna książka. I jak ona mi się podobała, to jest naprawdę jedna z najlepszych moim zdaniem książek tego roku. Jest przecudowna. Boże, czytajcie to, please, osiemnaście plus. E, nie spodziewałam się w ogóle, że będzie, będę miała właśnie tutaj aż tyle znaczników. Ich tutaj jest bardzo, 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 bardzo dużo. Mm, no i tu mam podpis i takie rzeczy od autorki. To, jakie to było w ogóle śmieszne, tego się po prostu nie da opisać. To jest bardzo podobne, chociaż nie wiem. Humor jest, jak lubicie Clone i w ogóle e, właśnie Clone, takie bardzo dużo humoru, jakiś odzywek, ripost, to jest przecudowne. Humor w tej książce, ja nie pamiętam, kiedy ostatnim razem aż tak się śmiałam na książce jak na tej. Aczkolwiek boję się drugiej części pierwszego tomu, bo to jest e, tom pierwszy, część pierwsza, bo autorka to rozdzieliła jakby pierwszy tom na dwie części. Muszę spiąć włosy, jest tak gorąco. Destiny dzień przed walentynkami zostaje zrzucona przez swojego byłego chłopaka, że chce w sprawiedliwości się zem- chce się zemścić na swoim byłym chłopaku. Więc postanawia wpaść na taki... Wpada jej pomysł do głowy, a główna bohaterka jest bardzo taka, wiecie, jakby bardzo szybko pod wpływem emocji, impulsu postanawia jakieś tam różne decyzje jakby podejmuje. Jedną z nich jest to, że zacznie pracować w konkurencji jej byłego chłopaka kancelarii, a nim się okazuje Oscar Preston, głowa tej całej kancelarii, jakby szef, bla, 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 bla. Na samym początku pierwsze ich spotkanie w ogóle, <laughs> ogólnie ich pierwsze spotkanie są okropne, po prostu pod tym względem, że bardzo się nie lubią, totalnie, oni, oni tak się kłócą, mają takie riposty do siebie. No i Destiny zostaje prawą ręką Oscara, jego asystentką. No i nie wie, nie wie o tym, że z czasem nienawiść może przejść na jakby miłość, więc to nie chcę chyba za bardzo mówić, bo to jest dosyć oczywiste moim zdaniem w tym tomie pewnie. Aczkolwiek bardzo, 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 bardzo Wam polecam. To, jak też jest pięknie wydana ta książka. Taka minimalistycznie, ale po prostu ładnie. I bardzo, bardzo ładny też w ogóle ma podpis yy, autorka. No, widzicie to? Przepiękne. Mi się bardzo podoba. Drugą książką, jaką e, przeczytałam w czerwcu, jest Devilish Love. <laughs> Devilish Game. Tak, bo Devilish Love to jest druga część dylogii Devilish. szesnaście plus. Tutaj mamy. Mm, tak oto jest wydana ta książka.
Tak. Tak się świeci, proszę bardzo. Mamy tutaj główną bohaterkę Madison, osiemnastoletnią. Chodzi tam do ostatniej chyba kla-, tak, ostatniej klasy liceum. Ym, no i jej przyjaciel, z przyja-, znaczy jej przyjaciel proponuje, em, żeby ona pojechała z nim na wyścigi samochodowe nielegalne, żeby sprawdziła, czy jej to się spodoba, czy by też na przykład by nie chciała jeździć. No i główna bohaterka się zgadza, Madison, e, no i tam poznaje chłopaka, który jest bardzo zamknięty w sobie, bezczelny, mm, nie zbliża się do kogoś, wiecie, tak nie ufa też, ogólnie, wiecie, taki gburowaty typ. E, I tak, ogólnie główna bohaterka też jest po stracie bliskiej osoby, mm, ma też plany iść na Harvard, ale mm, odkłada to na razie na drugi plan i się skupia teraz na tych właśnie wyścigach. No i później dowiaduje się, jak już jest na tych wyścigach, od głównego jakby prowadzącego jakby całego tych, tych wyścigów, mm, bo się zgadza na nie, że e, będzie ją uczył właśnie ten znienawidzony przez nią chłopak, czyli na Noah Woods, i będzie jej trenerem, jakby wiecie, żeby ona jeździła, driftowała, bla, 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 bla. No i tak, tak to chyba tyle, co mogę tutaj powiedzieć. Później tutaj się rozkręca bardziej jakiś wątek romantyczny i w ogóle to jest moim zdaniem osiemnaście plus. Tutaj jest szesnaście, ale tutaj jest bardzo dużo wątków takich jak problemy psychiczne, próby samobójcze, przemoc, wiele innych trudnych tematów. Mam tutaj lekko też um, obraz zaburzeń odżywiania, um, mega mały opis, znaczy w sumie nie opis, tylko wzmianka bardziej, o napaści seksualnej. No i co, i co, i co, co jeszcze? Depresja, depresja. No i na pewno o czymś zapomniałam, <laughs> ale w poprzednim filmie więcej o tym opowiadam. No i tak, ogólnie podobała mi się ta książka, bo w pierwszym tomie bardzo dużo było tych wyścigów, gdzie bardzo polubiłam wyścigi po I Wanna Fall. I jak ktoś przeczytał już I Wanna Fall, to to moim zdaniem jest bardzo podobne, chociaż mniej mocne niż I Wanna Fall. Chociaż i tak mocne. Mi się to podobało, aczkolwiek było w pierwszym tomie, bo to jest w ogóle debiut autorki Amelii Kowalskiej. To jest debiut jej. I to było widać, bo tutaj było bardzo dużo powtórzeń, jakichkolwiek, naprawdę. Albo co mi się tutaj też nie podobało, że były bardzo podkreślane jakieś takie rzeczy jak iPhone, iPad, um, bielizna z Calvina Kleina.
To też trochę mi nie pasowało, ale ogólnie to było naprawdę fajne. More Than Words od Mii Sheridan, e, autorki Archer's Voice i Most of All You. Jak ktoś jeszcze nie wie. Główna bohaterka Jessie ma swojego przyjaciela w wieku tam, nie wiem, jedenastu lat. No jakby po prostu mała ma przyjaciela, Cullena. Mm. I w pierwszym jakby rozdziale, bo mogę powiedzieć w sumie dwa pierwsze rozdziały, bo totalnie jakby trzydzieści stron, dwadzieścia. Mm, przyjaźnią się i pewnego razu z dnia na dzień główny bohater znika. Po prostu go nie ma. Mega słabe. Znika. Po dziesięciu latach widzą się znowu w francuskiej, francuskim barze. No i e, główny bohater jest ogólnie znany, jest kompozytorem znanym na całym świecie. No i pomiędzy nimi w tym barze dochodzi do czegoś. Tyle znaczników. Ogólnie była git ta książka, ale nie była lepsza od Archer's Voice moim zdaniem. Nie. A takie trzy i pół dałam chyba tej książce. szesnaście plus. Przechodzimy do książki Aurory od Agaty Gładysz. E, to jest jej debiut w ogóle. Ogólnie vibe tej książki jest mega git. Taki włoski, właśnie księgarnia um, Verona. No to czuć, okej. Jest to książka dwanaście plus. Tak, ładnie wydana jest ta książka, bardzo mi się podoba. I widzisz tu? Ta okładka jakby tak, tak się komponuje razem. Mega fajna ogólnie. Tutaj mamy bohaterów i tropy chyba, jakie tutaj są. Slowburn, mm, First to Lovers i tak. Mam parę znaczników, znaczy kilku, trochę znaczników, ale nie jakoś też dużo. <clears throat> Ogólnie ta książka była git, chociaż dwa momenty tutaj mi się bardzo nie podobały. Z kremem, że jakby główny bohater nie będzie się smarował kremem z filtrem, bo to jest kobiece. To chyba było, miało być śmieszne. Nie było dla mnie. I drugi moment z tym, że jakby główny bohater ma wypożyczony samochód Fiata pięćset i że on jest też bardzo kobiecy i to nie jego stylu, nie dla chłopaków, nie dla mężczyzn i w ogóle. Okej. Styl pisania był o, fajny, taki normalny, moim zdaniem. Ładnie wydana jest ta książka, bo tutaj ma jeszcze takie coś, dwie perspektywy są, że głównego bohatera i ten. I tutaj, widzicie, ten samolot, on robi serduszko, mega cute. Mm, mam tutaj główną bohaterkę, która z dnia na dzień po maturach, potem w szkole, e, postanawia wyjechać na wakacje za granicę. E, po prostu wchodzi na lotnisko, pyta się pani o bilet jakiś gdziekolwiek, najbliższy i to jest Wenecja, Verona. Wenecja, Włochy, <laughs> Verona. Mm, <clears throat> leci i tam poznaje na lotnisku taką typiarę, która jej pomaga tam z jakby mieszkaniem, z pracą i główna bohaterka właśnie mm, pracuje w mm, księgarni, no księgarni. No i tam przypadkiem poznaje głównego bohatera Willa, który przychodzi jej na ratunek, bo wspięła się na regał, żeby odłożyć jakąś książkę i ten regał zaczął na nią lecieć. Trochę dziwne, ale i główny bohater jej po prostu pomaga i tak to się zaczyna, że postanawiają się kiedyś jeszcze spotkać, jakieś tripy, pozwiedzać bardziej tą, te Włochy i, i tak. Słodkie to było, ale czy to mi jakoś na mega długo zapadnie w pamięć? Nie wiem. Ale dwanaście plus to jest git książka na takie zaczęcie, na przykład z y, czytaniem, to, to, jest, to jest fajne. Przeczytałam drugi tom Devilish Love. Znaczy Devilish Game, drugi tom, czyli Devilish Love, tak. Nie wiem, co mogę powiedzieć, bo powiedziałam wam o pierwszym tomie, więc nie będę mówiła. Tylko po prostu, że <clears throat> było już fajniejsze, mniej wyścigów trochę, ale jakby dłuższe. No bardziej mi się to po prostu podobało niż pierwsze chyba to. Tak, cztery, cztery gwiazdki, bo tam dałam trzy siedemdziesiąt pięć, to teraz tutaj damy cztery. Następnie przeczytałam książkę, którą bardzo, bardzo, bardzo chciałam od, w sumie odkąd zaczęłam o niej słyszeć na BookToku i Book Instagramie. To jest Do zobaczenia jutro od Kingi Burczkowskiej. Spodziewałam się, znaczy, kurde, teraz to trochę dziwnie zabrzmi, źle, że spodziewałam się czegoś mocniejszego, chociaż to jest mega mocne, ale coś, co mi tak uderzy bardzo i jakby będę ryczeć w ogóle, a nie. Um, chociaż jeden raz na momencie głównego bohatera, a nie głównej bohaterki. Um, ale ogólnie też jest bardzo ładna ta książka. Z nami Swajanka szesnaście plus. <clears throat> I tak tutaj się prezentuje tutaj oczywiście autorka. Tutaj poleca, polecajka Aleksandry Błaszczyk jest. No i tutaj mam trochę dużo znaczników też, bo bardzo mi się podoba ta książka. Ja do teraz czasami o niej myślę, o jakichś takich wątkach niektórych i w ogóle mega fajna była ta książka. Ja się zastanawiałam, czy by nie dać jej naprawdę pięciu gwiazdek, bo czasami o niej myślę. Um, no, mega mi się podobało. Szybko się to też czytało. No, mega, mega, mega polecam. Mam tutaj główną bohaterkę, która jest po stracie swojej siostry bliźniaczki, którą straciła w strzelaninie szkolnej. I poznajemy tutaj głównego bohatera, mm, Noaha też. Noah też poznajemy. I to jest jej terapeuta nowy, tak? Terapeuta, psycholog, sorry. Psycholog jej nowy, który będzie jej pomagał z wyleczeniem się.
Z traumą po prostu. No i tak, to jest mini wątek romantyczny, ale jest. No i smutne to jest bardzo. No i tak, nie wiem, co tutaj mogę więcej powiedzieć, bo nie chcę tutaj też za bardzo zdradzić, bo to się jakby opiera głównie o traumę. Bardzo mi się podoba tył w ogóle tutaj cały. Jak to będzie widać, to weźcie sobie przeczytajcie. Bo jest, mi się naprawdę mega podoba. No bardziej to. Um, napraw mnie i uratuj, napraw mnie i uratuj, nim przepadnę w całym tym oceanie beznadziei. Czekam na drugi tom. Mam nadzieję, że będzie jeszcze wydany w tym roku. Tak. <laughs> Bo to dopiero miało premierę dziewiętnastego czerwca, więc jakby no, dwa tygodnie temu. No. <clears throat> No i ostatnią książką, jaką przeczytałam w czerwcu, jest Binding thirteen, um, druga część pierwszego tomu. Tak. To jest kontynuacja właśnie Binding thirteen, tej fioletowej. Um, tutaj mam już znaczniki, bo to już czytałam bardziej w papierze niż na czytniku, chociaż na czytniku też czytałam. Um, I co? szesnaście plus, kolejne to będą osiemnaście plus. Podobało mi się to. Temu dałam cztery, cztery coś chyba gwiazdek, bo nie wiem, mam jakąś dziwną jakby relację z tymi książkami, bo z jednej strony mi się podobały, ale z drugiej strony mam tutaj mega dużo jakby takich rzeczy, które mi się nie podobały. Aczkolwiek one są do wybaczenia i tak, ostatni rozdział tej książki. Wow! Mega! Wow. Bardzo mi się podobało. podobało. Mm, cztery gwiazdki właśnie, jak już powiedziałam chyba. No i tak, co mogę tutaj powiedzieć bardziej w sumie o pierwszym tomie, czyli o tym też, bo to też zostało podzielone na dwie części u nas w Polsce. E, mam tutaj główną bohaterkę, która ma problemy w, jak i w domu, jak i w szkole, jest mm, prześladowana w szkole, ma problemy w domu pod tym względem, że po prostu przemocy, mm, czy to psychicznej, czy to jakby trochę mm, psychicznej i fizycznej, tak po prostu. E, <clears throat> a w szkole jest prześladowana, wyzywana, no wiecie, o co chodzi. Mm. No i jej mama postanawia, że przeniesie ją do um, innej szkoły, nowej, lepszej, z mundurkami, wiecie, tej takiej um, prywatnej, o. No i y, w pierwszy dzień przechodzi przez boisko, na którym jest rozgrywany jakby mecz rugby, tak? Y, z czego co nie... Tak, chyba to jest rugby. Jak nie, to sorry. <laughs> Um, no i dostaje piłką w głowę. No i główny bohater, czyli Johnny, albo nie powiedziałam, że to jest Shannon, główna bohaterka. No i Johnny jej pomaga, pomaga jej z jakby pójściem do pielęgniarki, do dyrektora, poczekać na jej mamę, aż pojedzie do szpitala. No i tak to się zaczyna. Mm, tak. Nie chcę was bardzo jeszcze zdradzać tutaj więcej, ale mega słodkie jest to. O mój Boże, Johnny.
To, to jest takie słodkie. O mój Boże. Mega. Polecam cztery gwiazdki. cztery dwadzieścia pięć chyba. Nie wiem, jakoś tak. No i to są wszystkie książki, jakie przeczytałam w czerwcu. Jest ich właśnie siedem. Nie mam właśnie drugiego tomu The Grinch Love, bo muszę dopiero co kupić. Mhm. Ale tak to się prezentuje. Jestem zadowolona. Mm, Lipiec też już się zaczął git, bo mam już dwie książki. Ale tak, mm, mam nadzieję, że ten film się spodobał. Jak tak, to widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale.